Jak na specjalne zaproszenie. Wczoraj robiliśmy live'a i mówiliśmy, że przydałby się handlarz i on dzisiaj postanowił do nas przyjść. Cześć wszystkim, witamy was na Survivalu razem z Zio.
No, dobra. Hej!
I dziękujemy wam za wszystkie łapki, które zostawiliście pod odcinkiem Zio.
Chciałem coś powiedzieć. No nie da mi powiedzieć. Słuchajcie, ja chciałem powiedzieć, żeś poszła już sprawdzić, co on ma, a ja chciałem powiedzieć, ile zostawiliście łapek w górę, bo udało mi się to zrobić w tak genialny sposób, że słuchajcie, zrobiliście ponad 10 tysięcy łapek w górę pod poprzednim odcinkiem Survivalu, czajcie to?
Manipulant. <laughs>
Także teraz...
Dziękujemy wam bardzo i teraz musicie pokazać, że i tu potraficie.
Tak, musicie zrobić więcej tutaj.
Bo mi to jest cały czas przykro bardzo.
Dobra, a co typ ma?
Dobra, typie, co ty masz? Sprzedaję sugarcane'y, ferny, grzyby, buraki, w sensie nasiona, melony w nasionach i podzol, czyli w sumie nic ciekawego. W takim razie eksterminacja. <laughs> Dwie nowe smyczki się przydadzą, ponieważ poprzednim razem jedną ze smyczek zużyliśmy na...
Także tak.
No właśnie, na co? Zaraz wam pokażę.
Dokładnie.
Ale najpierw przejdźmy do sekcji komentarzy. Zróbcie automatyczną wełniarkę, pełno tego na YouTubie. Ja to mam i jest mega wydajna. I ja wiem, że ten komentarz pojawił się jeszcze przed wczorajszym livestreamem.
Tak?
Tak.
O, bardzo możliwe.
Ale zobaczcie, że tutaj, w tym miejscu, tada! Mamy nasz salon fryzjerski. To chyba tak przekształcimy to ostatecznie.
Zakład fryzjerski. Ktoś w donacie przysłał taki pomysł i zobaczcie, jaką wydajność on osiągnął dosłownie w ciągu jednego dnia.
Tak. Tak, dokładnie.
To nawet nie jednego dnia.
Trochę powczyliśmy wczoraj tutaj, posiedzieliśmy.
Godzinę coś tam myślę.
Ja dobiłam sobie 30 poziom przy pająkach, także wykorzystaliśmy ten czas jakby owocnie.
I wiesz co? Ja od razu pozbieram sobie.
I tutaj jest nasza smyczka, którą poświęciliśmy dla top donatora z wczorajszego livestreama. A i taka informacja dla wszystkich jeszcze, że livestreamy odbywają się na kanale Zio, więc wbijajcie do karty i subskrybujcie kanał Zio, żebyście nie pominęli. Zostawiajcie dzwona u niego, u mnie też możecie oczywiście i wtedy będziecie na bieżąco z live'ami.
Mhm. To słuchaj, chodź jeszcze z tą sekcją komentarzy, ale chodź do dropera, staniesz tam i myślę, że zaraz odpalimy sobie szybkiego timelapsika, bo trzeba to skończyć, a ja już nazbierałem wełnę, byłem w netherze, nazbierałem shroomlightu prawie stack, ponad stack nawet.
Tak, właśnie, dobrze. Chciałabym przejść do sekcji komentarzy, bo stoję w tym miejscu. Przestawcie kaktusy, bo brzydko tam wyglądają. I to są tymczasowo kaktusy, żeby po prostu sobie rosły. Oczywiście wraz z przebudową mostu, która też myślę, że się zbliża, zmienimy lokalizację kaktusów, także o to się nie martwcie. Zobaczcie, czy Endermany nie przyniosły nowych bloków do klifu. Co? Co ty zrobiłeś? <laughs>
Wiadro mi nie siadło. Nic, słuchajcie, nie mówcie na ten temat, proszę.
Klap, klask na czacie.
Nic nie mówcie na ten temat.
<laughs> Słuchajcie, każda jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jeden exp z powrotem do ekwipunku Zio.
Miałem 30 poziom, nic nie mów po prostu.
<laughs> No to tym bardziej musi być dużo łapek w górę.
Nic nie mów.
Ja idę zobaczyć, czy Endermany dostawiły Zio dostawiły.
Ja, słuchajcie, Aga ma dalej 0 śmierci, to jest nie fair. Ja mam 3 już w tym momencie. Dlaczego mi nie siadło to wiadro?
Zostawiły.
No przecież, o, i teraz mi weszło. Kurde, no.
Słyszysz? Endermany przynoszą tu cały czas trawę. Coś tu będzie trzeba zrobić z trawą. To na pewno, bo no, jest parę nowych pojedynczych bloków.
Tak? Dużo jej jest?
Dawno nie zaglądaliśmy tutaj.
Ja nie mogę. Ale to jest dziwne, ej, ja pierwszy raz się spotykam z czymś takim w ogóle.
W efekcie... <laughs> Ja też. Nie wiem, bo jakoś sobie ulubowały to miejsce. I słuchajcie, ostatni komentarz z sekcji komentarzy to jest do sekcji komentarzy. I takich komentarzy pod ostatnim odcinkiem Uzio szczególnie było mnóstwo, a my nie wiem dlaczego, skąd ta tendencja. My stwierdziliśmy, że nie będziemy wybierać komentarzy, które są do sekcji komentarzy, bo to nie, jakby nie taki był zamysł naszej sekcji komentarzy.
Tak. Także słuchajcie, automatycznie jeśli piszecie, że komentarz ma być do sekcji komentarzy, to macie pewność, że ten komentarz do sekcji komentarzy nie trafi.
Dokładnie. A teraz przechodzimy do najprzyjemniejszej części, czyli do timelapsa, który Zio będzie tworzył. Dzisiaj to ja jestem leniuszkiem i ja obserwuję. Muszę ci nieskromnie powiedzieć, że to światło wygląda super, także cieszę się, że udało mi się to przeforsować.
No.
Zobaczcie, że Zio już w tym momencie praktycznie kończy, już dociera do samej góry, ale to jest bomba.
No. Szukałem jakiejś metody takiego układania tego jak najsprawniej i tak pomyślałem, że ta metoda schodkowa była całkiem, całkiem spoko. I chyba
No rzeczywiście, ja też właściwie, ja chciałam taką obrać metodę, która będzie w miarę dobrze wyglądać na timelapsie. To, co ty robiłeś, może niekoniecznie, ale tam, czy ty uzupełniłeś wszystkie? Nie, tam widzę, że jeszcze jest pasek do uzupełnienia shroomlightu, bo my musieliśmy trochę nazbierać tego shroomlightu.
tam na dole nie. Tak. O, to ja już tu jestem?
Tak!
Skopiesz nade mną ten klocek?
Proszę.
<laughs> Dobra, dzięki.
<laughs> No dotarłeś właśnie, dlatego ja już wznowiłam.
Ja nie spodziewałem się, że już dotarłem tutaj, kurde.
Wiesz co? Kończ szybko tę stronę, ja zaraz wykonam skok. Ale super.
Dobra, poczekaj jeszcze chwilę.
Tam chyba ze dwa takie okrążenia trzeba będzie dołożyć shroomlightu.
Tak, ale to później myślę, że już na tym, na rusztowaniu się dojedzie, nie?
Tak, myślę, że na rusztowaniu to będzie chyba najbardziej optymalna opcja, żeby to zrobić. No bo tak to ciężko byłoby nam się dostać, bo to jest już jakby na pewnej wysokości. Ej, super. Teraz pozostaje nam jeszcze ustalić, co z tą częścią tutaj, bo tutaj na pewno będzie szkło na powierzchni i myślę, że trzeba to będzie zrobić jak najszybciej, bo już teraz na timelapsie słyszałam zombiaka, który dziś tutaj krążył i zastanawiałam się, czy zaraz mnie nie zepchnie do wody, ale na szczęście gdzieś tam nad ranem już się spalił.
Mhm.
On był gdzieś w takim miejscu, że nie mógł mnie dopaść.
Znaczy, ogólnie tutaj nie ma wejścia dla potworów, nie? Od drugiej strony. Dobra, uwaga!
No niby nie. Skok?
No.
Uuu, teraz to jest prawdziwy dropper. Ale super.
No. Dobra, uwaga, o kurde, o kurde, ej, świetne, dobra. Ile nam brakuje shroomlightu?
Świetne, to był dobry pomysł.
Dużo. Dużo, mam za mało, mam 10 sztuk mi zostało, więc jest mało.
Tak, dużo.
I zostało mi po 5 sztuk wełny.
Tutaj widzę lukę pojedynczą. No ale dobrze, w takim razie udało nam się, widzicie, wczoraj zrobiliśmy automatyczną wełniarkę, a dzisiaj już mogliśmy dokończyć praktycznie całkowicie nasz dropper.
Mhm.
Ale tak właściwie to nie było coś, co planowaliśmy na dzisiejszy odcinek, ponieważ dzisiaj zajmiemy się trochę innymi rzeczami. Przede wszystkim, wiesz co? Ja sobie bym coś zenchantowała.
Okej, ja też bym sobie coś zenchantował, ale już nie mogę niestety.
<laughs> Ej, i tu jest klata, więc ja spróbuję tą klatę zenchantować. Zobaczymy, czy coś ciekawego na nią wskoczy. Wykorzystamy to po prostu. A, i mam kota.
Mhm.
No w wczorajszym livestreamie udało mi się oswoić kota, który pojawił się w naszym domu, więc mamy wioskę w naszym domu.
Tak. Właśnie, bo skoro wioska jest już obok, w zasadzie ta wioska, którą utworzyliśmy, jest obok, <laughs> to właśnie chyba dlatego on się pojawił tutaj, nie?
Tak, chyba tak. Wiesz co, jest Blast Protection, więc ja bym sobie odpuściła enchantowanie tego.
Wiesz co, ja myślę, że możemy wykorzystać to, co mieliśmy w planie na dzisiaj do tego, żeby jednak się skupić na enchantach lepszych, nie?
Tak mówisz? No dobra, no to w sumie w takim razie jeszcze się wstrzymuję, ponieważ ogólnie ostatnio trochę czasu spędzamy na serwerze, szczególnie spędzamy trochę nocy, a wiecie, wieczorami villagerzy lubią sobie porozmawiać.
Mhm.
<laughs> Dzięki temu <laughs> zobaczcie, ile się stworzyło villagerów dorosłych już w tym momencie.
Tak, jest masakrycznie.
Musimy coś z nimi zrobić, bo tutaj trochę im jest za ciasno i pomyśleliśmy sobie, że już teraz przejdziemy do takiego wstępnego pokazania wam, jaki mamy plan na tych villagerów, a plan jest całkiem ambitny. Nie bez powodu mam przy sobie 15 skóry. Muszę w takim razie wykonać biblioteczki, dlatego że
Biblioteczki czy lekterny?
lekterny, ale jest z tego, co mi się wydaje, robi z biblioteczek.
Tak? O, ja nawet nie wiem, szczerze mówiąc.
Wiesz co? Nie wiem, czy mam lectern.
<laughs> Dobra.
Tak, z biblioteczek i pół bloków.
To ty się zajmij robieniem tych lekternów, a ja tutaj ogarnę mniej więcej jakieś miejsce magiczne, gdzie można byłoby ich odprowadzić z tego miejsca.
Dobra, wiesz co? Ogólnie wstępnie wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie zrobić tunel od tego miejsca i żeby one wchodziły i wykopać jakieś pomieszczenie dalej. Widzę, że to zacząłeś właśnie robić.
Tak, zaraz, zaraz mówię, zajmę się tym.
Super.
Czy ty masz już przygotowane wszystko? Czy my chcemy tylko bibliotekarzy?
Nie. Nie mam wszystkiego przygotowanego i chcemy nie tylko bibliotekarzy, ponieważ musimy też zrobić wieśniaków farmerów, żebyśmy mogli farmić emeraldy, bo...
Mhm. A!
A czekaj, bo ja tutaj coś knocę. Bo może być problem z naszej strony z emeraldami, wiesz, nie jesteśmy zbyt bogaci, więc musielibyśmy mieć też, wiecie, możliwość farmienia na jedzeniu.
No tak.
Teraz mamy automatyczną farmę ziemniaków, która całkiem też wydajnie sobie działa i nie byliśmy tam dawno, więc ja zaraz tam pójdę, zobaczę, jak wygląda sytuacja.
No i ja mogę ci już powiedzieć, że tam jest naprawdę dobrze.
Tak? <laughs> Tak mówisz? Dobra, za chwileczkę dosłownie pójdę. Już tylko robię 5 biblioteczek. Robimy od razu 5 tych stojaków. Tylko czekajcie, jak to było? Tak? Odwrotnie?
Weź wyszukaj po prostu lektern. Jeśli masz crafting tego...
O tak, dobra, już mam.
Masz? Dobra.
Tak, już mam, już w takim razie zrobione jest 5 sztuk. Zrobię też, nie wiem ile tych wieśniaków, zrobię na razie 3 kompostery, tak żeby zrobić tych wieśniaków.
Mhm.
Idę zobaczyć do naszej farmy ziemniaczanej.
Przy czym pamiętajcie też, że my robimy na razie bardzo tak roboczo to sobie, bo chcemy ich na razie pooddzielać, zobaczyć, czy uda nam się zdobyć jakieś fajne enchanty, a później zbudujemy sobie już takie docelowe miejsca a la wioski jaskiniowców, czy coś, co robiliśmy wcześniej, nie?
Dokładnie. Teraz mamy, no już całkiem sporo tych ziemniaków, także jest nieźle, ale czekaj, nie ma villagera.
Zniknął.
Jak to nie ma villagera?
Jest tylko jeden.
Który jest?
Ten, który jest zamknięty, nie ma farmera zbieracza.
To może go coś zabiło?
Ale jak to możliwe, żeby coś go tu zabiło? Co tu mogło go zabić?
Nie wiem, może zombie. Ale ja nie wiem, nie słyszałem. Jesteś pewna, że go nie ma? A może utknął w jakimś dziwnym miejscu?
No nie, nie widzę go. No nie wiem, na pewno go nie ma w miejscu, w którym powinien być, więc nie zbiera ziemniaków.
Ale ja byłem tam dzisiaj nawet i widziałem, że on tam był, nie wiem. To jest interesujące.
Nie wiem, ale pszczoła w ogóle utknęła tam, ale to nieważne. Najważniejsze jest to, że zniknął ten villager i nie mam pojęcia zielonego, co się z nim stało.
Okej.
Może gdzieś uciekł, no nie wiem. W każdym razie będziemy musieli <laughs> w takim razie jeszcze tutaj jednego sprowadzić, ale to już zrobimy sobie we własnym zakresie, jakby poza odcinkiem. Idę do ciebie, ponieważ już jestem gotowa z tymi rzeczami, które mam przygotowane.
Chodź, chodź.
Czy masz jakieś płotki ze sobą?
Płotki?
Mhm.
Nie. Ale nie będą nam potrzebne płotki.
Tak? Okej.
Przynajmniej do mojego pomysłu nie będą nam potrzebne.
Dobra.
Chodź.
No to w takim razie...
No musisz wskoczyć tam z tej drabinki, nie?
O nie, nie mogę się na nią dostać.
Chodź. Najpierw zaprezentuję ci mój pomysł na...
A możesz rozwalić ten bloczek, bo oni utknęli tak...
Jak wskoczysz na drabinkę, nie od tej strony, ale to przesuń się lekko w...
Ale ja nie mogę, zio, bo oni się pchają na mnie.
O, no, no i teraz do drabiny.
Ech. Ja nie widzę, gdzie jest drabina.
Ona jest tu, dokładnie, o.
Tu jest zbyt dużo osób.
Chodź. Widzisz?
Dobra, jestem.
Proszę bardzo, prezentacja mojego miejsca.
<laughs> Okej.
Tak chcę ich skonstruować w tym momencie, że będziemy ich wpychać w takiego slota i zastawiać tym blokiem, który jest ich blokiem profesji.
No. Dobra.
Tak? Myślisz, że to będzie spoko?
No myślę, że tak, jak najbardziej.
To jest bardzo taki startowy i wstępny pomysł i będziemy dzięki temu mogli rolować ich profesję, nie?
Z tym, że jak chcesz ich zamknąć tam? Czy chcesz ich zamurować?
Nie, wsunąć ich i postawić przed nimi blok tej profesji.
No ale wtedy oni wyskoczą, mogą wskoczyć na ten blok profesji i wyskoczyć. O, i teraz nie mogą.
Tak?
<laughs> Tak, teraz to się zgadza.
<laughs> Dobra.
To co, zaczynamy ich wpuszczać po kolei?
No właśnie tak mi się wydaje, że możemy spróbować.
Dobra, wpuść jednego. Zobaczymy, ile ich wpadnie.
Mamy jednego. Wprowadzę jeszcze drugiego. O, tak, tak, idealnie.
Dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Tylko wiesz co, nie wiem, czy to będzie takie... O, czekaj, idzie!
Dobra, czekaj, mamy i dwóch, trzech, czekaj.
Wybierz sobie miejsce, mordo, wybierz sobie miejsce.
O nie, czterech, pięciu. O nie, wlewają się! Pomocy!
<laughs> Szybko!
Nie mogę zamurować!
Muruj!
Nie mogę zamurować!
Wlewają się!
O nie! Słuchajcie.
Dobra, tych wszystkich... Weź zamuruj jakoś to. <laughs>
Pojedynczo, proszę się nie pchać. Dobra, mam.
Okej.
Trochę ich za dużo się wlało, ale dobra.
Wiesz co? Oj, czekaj, jeden już stoi. Czekajcie, oni już wchodzą sobie do miejsca.
Wsuń go dalej i zastaw. Uwaga.
Tylko się nie... O nie, inny się zmienił w tę profesję.
No właśnie, to jest ten problem, chcieliśmy ich pojedynczo mieć.
Dobra, wiesz co? To, masz jakieś łódki, drewno albo coś?
Nie.
Crafting?
Mam crafting.
Dobra, to wiesz, weź zrób crafting, ja zrobię łódki.
Okej. Oni już są przygotowani, słuchaj, zostawiaj ich, zostawiaj, chodź, chodź, gdzie masz te lekterny?
Ale nie, bo to chodzi o to, żeby ten konkretny, o którego nam chodzi, był w tym miejscu.
Dobra, jak postawisz lekternem, go zastawisz, to powinno zadziałać. Dawaj, dawaj, szybko.
No nie, no bo tego zostawiłam i ten się zmienił.
Ale bo tamten był za blisko, no. Zostawiaj, zostawiaj.
Widzisz, on był najbliżej. A, no tak.
No nie, no ten kradnie!
Okej, musimy je zebrać jednak.
Musimy je zebrać i musimy ich oddalić trochę, żeby oni nie wchodzili tutaj. Macie łódkę? Proszę, mordo, wejdź w tą łódeczkę, proszę bardzo.
Ej, masz płotki?
Nie, nie mam. Zrobię jeszcze jedną łódkę.
Dobra.
Bo oni podbierają im te profesje, to tak nie może być.
Wiesz co? Ja chciałem ich odsunąć. Chodź tu, chodź szybko na tą stronę.
No.
O nie, już jest ich za dużo, no. Chciałem ich oddzielić tak, żeby nam jeden został tylko po tej stronie. Dobra, wiesz co? Ja odpłynę tą łódką gdzieś na bok.
Dobra, wysiądź, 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 on sobie wsiądzie. Nie w tę stronę.
Nie, nie, a może? Dobra, poczekaj, już. <laughs>
Dobra, wiesz co, zabijasz go. Ja tutaj postawię te... No nie, wróć tam. Oni są strasznie nieposłuszni.
Okej, zostało nam trzech z tej strony, chodź. Chodź, zostało nam trzech, szybko. Dobra, i zajmijmy się tymi, nie?
<laughs> Dobra, mordo, właź tutaj. Wiesz co, spróbuj najpierw zwykłymi blokami ich zamurować.
Ja nie wiem, czy jest... O, zobacz, proszę, no idealnie.
O, wszedł! Dobra?
Tylko czekaj, bo już drugi...
No nie, zabierają mu profesję. To nie może tak być.
Bo drugi przylazł za blisko. Po prostu kwestia tego. Dobra, wstawiłem drugiego tam do tego, do komory.
Zamuruj go jakimś blokiem, bo ja nie chcę drewna tego... Dobra, zróbmy tak. Mordo, przesuń się, bo muszę cię zamurować. Okej, na razie zamurujmy ich w jednych miejscach.
Ja nie wiem, na którym ty chcesz się skupiać. Musisz się ukierunkować, którego chcesz. W tym momencie, jak postawisz lekterna, znowu będzie zły.
Chcę któregokolwiek, który siedzi w dobrym miejscu.
Poczekaj, oni muszą... Jeden musi się oddalić odrobinę od nich, nie? Bo to zawsze zadziała na tego, który jest najbliżej.
Tak. To znaczy na tego, który podejdzie pierwszy.
Dawaj teraz! Na co czekasz?
Teraz? Jesteś pewien? Bo ja się boję, że oni znowu przyjdą. Dobra, sprawdźmy, czy się zmienił.
Widzisz?
Zmienił się, okej. I ten ma Curse of Vanishing, więc będziemy musieli to zrolować.
Idealnie, właśnie o to chodzi, nie? Jej. Dobra, weź zniszcz i postaw jeszcze raz. On od razu powinien się zamienić.
Dobra. Luck of the Sea 1, to jeszcze nie jest coś, co by mnie tam satysfakcjonowało.
Ale jest spoko. I słuchajcie, to jest nasz pomysł ogólnie na zmienianie ich enchantów.
Zniszczyłam. Projectile Protection 4. Co, nie wiem w ogóle, co to jest. Odstrzał?
Tak, od pocisków ogólnie.
Mhm. Dobra. W takim razie ja roluję. I to jest, słuchajcie, nasz sposób na to, żeby uzyskać enchanty, które nas interesują od tych wieśniaków.
Mhm.
Czekaj, któryś inny podszedł teraz. Co ty, mordo, masz?
No teraz tak, przylazł ci.
No nie, Feather Falling 4.
Tak? To trzeba go wepchać szybko tam, poczekaj.
Tak, czyli tego zostawiamy jednak. Tylko pytanie, czy ten będzie mógł...
Okej, ja zmieniłem tutaj jednego, a ten nic nie ma.
Dobra. Nic?
To możliwe?
Jak to? To jest możliwe, on wtedy odblokuje się przy handlu, ale ja bym zrobiła takich, którzy od razu mają handelek.
Dobra, wiesz co, trzeba go wsunąć, tu pomóż mi.
Tylko problem jest taki, że teraz jak go tu wsuniemy i rozwalimy ten...
Trudno, to on się zmieni po prostu.
Tak.
To myślę, że jeszcze trafimy później jakiś fajny ten.
Mordo, możesz wrócić?
No, on nie współpracuje.
Możesz wrócić na miejsce? Poczekaj, spróbujmy zrobić to tak.
Chłop nie współpracuje.
Spróbujmy zrobić to wodą.
Ty, a może inaczej, wiesz co? Czy jemu jak rzucisz książkę albo coś, to on nie przejdzie w tamto miejsce?
No. Nie mam książki wolnej.
On może być łasy na jakieś takie rzeczy, nie?
A wiesz co? Czekaj, spróbujmy papier. Bo on jest bibliotekarzem. Może umie... Masz, sklecisz książkę jakąś? No nie, to nie działa.
Halo? Nie.
Wiesz co? <laughs> Ostatecznie można go walnąć i wtedy się obrazi.
<laughs> Próbuj wodą. Wylej wodę tutaj w rogu.
Czekaj. Spróbujmy. Trzeba byłoby zamurować dalsze części.
Dobra, jedzie.
Wepchnij go.
Mamy go.
Super.
Ja mam lektern jakby co, zaraz go zrobię.
Dobra.
No, przestań iść, przestań iść. Nie, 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 dawaj tą wodę, dawaj, dawaj, dawaj.
No nie, źle.
Czyli mam nie zbierać?
Czekaj, bo on musi być bardziej... O, nie, nie, Aga, postaw tą wodę tam w rogu, gdzie była na początku.
Nie. Nie, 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 nie. Ktoś się topi. Ktoś się chyba topił.
Postaw ją tutaj, gdzie była na początku.
Dobra. O, teraz wejdzie.
Dobra, i czekaj, ja... On... Dajmy mu chwilę. On zaraz się dosunie do tamtego miejsca, jak przestanie iść tylko.
Wiesz co? Zastanawiam się, czy nie jest noc, bo jak jest noc, to oni się robią bardzo niespokojni i może to być kwestia tego, wiesz? Bo zazwyczaj dobrze się pracuje z nimi tylko za dnia.
Proszę bardzo.
Okej, on jest zastawiony.
Zastawiony? Pytanie, czy ten drugi się zmieni teraz? Nie.
Nie.
On się nie zmienia, więc musimy tego odmurować.
Więc temu musimy zabrać. Okej, ten się zmienił. I teraz ten się zmienił.
Super.
I teraz każdy ma swoją biblioteczkę przy sobie. Tu jest multishot i to jest do kuszy enchant.
Aqua Affinity. No dobra.
Aqua Affinity myślę, że jest dobrym enchantem i można byłoby go zostawić. Czyli rozumiem, że ty tutaj rolujesz, ja roluję tego.
No dobra, spróbujmy. Zobaczymy, słuchajcie, dajcie nam parę minut.
O nie, on już wylazł.
Power 5.
Power 5? To możemy zostawić, to się na pewno przyda. Pytanie, a nie, oni zmieniają te profesje.
Nie, nie zmienił.
Ten zmienił na Curse of Vanishing, on miał ją od początku?
No, knockback 1. Dobra, ja go jeszcze tu szybko przeroluję.
Dobra, to ja w takim razie tak, tutaj ten gościu ma Luck of the Sea 3 i też zastanawiam się, czy to zostawiać. Chyba niekoniecznie, nie? Bo w sumie jeśli już ich mamy, to raczej nie będziemy łowić, chyba że dla name tagów.
A nie wiem. Mam 2 power 5 w tym momencie.
To nie, jeden wystarczy zdecydowanie.
<laughs>
Musieliśmy zamurować górę, ponieważ przy każdym zniszczeniu bloku oni nam wychodzili, uciekali i tworzyli problemy.
Nie uwierzysz.
Co? Nie mów, że mending. A, prot 4. Super. To też jest super.
No, nie, już.
No bo myślałam, że mending, no co?
Super, no. Ja tu się postarałem, a tutaj kurde, no. Jak zawsze.
No ja mam tylko piercing.
Tylko drogie, nie? 45 emeraldów za Prot 4 i 55 za Power 5.
To nic, jak już będziemy mieć farmy automatyczne jedzenia, to nie mamy co się martwić o emeraldy. Myślę, że tak to będzie wyglądało.
No dobra.
Póki co ten jest dość oporny. On miał dobre profesje, jak podkradał te stojaki na książki komuś innemu, a teraz jak próbuję go szaflować, to raczej nie jest za dobre rzeczy. Fire Aspect 1, czy chcemy to? Chyba jeszcze to nie jest dostateczne.
Nie, co ty, jak już to dwa. No dawaj, próbuj, próbuj.
Próbuję. Channeling, to też nie jest coś, co nas interesuje.
Dawaj jakiś mending szybko. Cyk, cyk.
No właśnie na to liczę, szczerze. Sweeping Edge 3 to też nie jest coś, co byłoby dla nas na ten moment przydatne. Piercing. No nie, nie ma farta. Mamy to Efficiency 5! Za 54 emeraldy, ale jak tutaj powstanie kilku potencjalnych rolników, a powstanie...
Uuu. Drogo.
No ale 5 to jest zio, już lepiej być nie może.
No dobra, ale myślę, że da się taniej to zrobić, nie? Bo takie rzeczy występują też taniej niż za 50 emeraldów.
No nie wiem, no możliwe.
Dobra, ale to jest kwestia już czasu, a na to nie mamy dzisiaj czasu.
No tak, no tutaj w ogóle pojawił się jakiś maluch, przybiegł nam tutaj do tego miejsca, więc...
Bo tam jest otwarte i tam da się przejść.
No właśnie, to chyba z tego powodu udało mu się tu wcisnąć. W każdym razie to jest nasz plan na villagerów. Zrobimy sobie takie wielkie centrum handlowe, które będzie w podziemiach i trochę takie, wiecie, nielegalne centrum handlowe.
I będziemy mieli dzięki temu enchanty, na których nam zależy. To jest jakby pierwsza opcja do zrobienia, jeśli chodzi o villagerów.
Mhm.
No i myślę, że na dzisiaj wystarczy. Trochę krótszy odcinek prawdopodobnie z tego będzie, ale takie odcinki też są potrzebne. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę, bo szczerze powiedziawszy czuję się nieusatysfakcjonowana, że zio was tak zmanipulował i zostawiliście tak dużo łapek w górę, a u mnie jakoś tak trochę mniej.
Dokładnie, trzeba przebić 10 tysięcy. Słuchaj, to jest kwestia dobrej taktyki, nie?
<laughs> No ja liczę, że jednak widzowie zostawią, że im się spodoba ten odcinek.
Możecie zobaczyć zapis livestreama, który był wczoraj u mnie na kanale, jak chcecie.
Dokładnie. Już jest publiczny, już jest w playliście naszego survivalu. Wbijajcie do Zioba, u niego będzie kolejny odcinek. No i życzymy wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa!
Pa, pa!